Mój kanał jest o drodze do siebie, ale pomyślałam, że droga do siebie to też jest zrozumienie nie tylko siebie, ale też zrozumienie najbliższego otoczenia. Dlatego też mam pytanie do Ciebie. Czy zdarza Ci się kłócić z Twoim partnerem, partnerką? Ja myślę, że tak. Jeżeli zdarza Ci się kłócić, to czy kłócisz się z bieżących spraw, które mają miejsce, czy zdarza Ci się przeciągać jakiś temat sprzed tygodnia, miesiąca, dwóch lat, trzech lat, dziesięciu lat? Bo to, co jest najważniejsze, to to, żeby potrafić umiejętnie się kłócić, czyli aby ta kłótnia nie ciągnęła nam się i nie narzucała kolejnego tematu i tematu w nieskończoność, tylko tak, aby znaleźć właśnie takie um, rozwiązanie, taki kompromis. Tak to nazywamy, kompromis w tej kłótni, ale ja najczęściej myślę o takim wygaszeniu, o takim przycisku, który spowoduje, że pomyślę sobie, aha, w sumie to ja też powiedziałam słowa, które mogły kogoś zranić, ja też jestem winna w jakiejś części w tej sytuacji, ja też byłam niemiła i byłam przykra i ja też już nie chcę się kłócić. I jeżeli właśnie masz takie skłonności do znajdywania też w sobie osoby, która tą kłótnię jakby ciągła, to to oznacza, że jesteś na dobrej drodze do tego, żeby właśnie zacząć kłócić się mądrze, bo to, że kłótnie będą, to jest naturalne, nie da się wyeliminować kłótni, bo zawsze możecie mieć różne zdanie. Ważne jest to, w jaki sposób wy będziecie się porozumiewać, więc pierwsza sprawa to umieć wyciszyć tą kłótnię, nie przyciągać jej, a druga sprawa to nie nawracać do rzeczy, które były kiedyś, tak? Nie wyrzucać rzeczy z kiedyś, tylko skupić się na problemie, który jest tu i teraz. I to są dwa bardzo ważne aspekty odnośnie tego, aby się mądrze kłócić w związku. I w drodze do siebie bardzo ważne jest to, żeby zacząć być uważnym na emocje, które ma się samemu, ale też na emocje, które ma nasz partner, bo on jest przecież obok nas najbliżej i taka uważność na siebie i na kogoś ma na pewno bardzo dobry wydźwięk w tym, żeby być po prostu szczęśliwszym w życiu. Dlatego, że szczęście w życiu to nie tylko moje poczucie, ale też poczucie moich najbliższych.